Witam. Dzisiaj mam przyjemność z Wami praktykować jeden z moich ulubionych e, pranajam. Dlaczego? Bo to jest tak cudowna praktyka, tak pięknie działa na nasz umysł, tak uspokaja, że aż e, chce nam się fruwać. Ciało czuje, jakbyśmy się lewitowali. To jest jedna z moich ulubionych praktyk, która się nazywa Bhramari. Co znaczy to słowo? W języku sanskryt mówimy, kiedy bierzemy dech, robiąc wydech, wydajemy taki dźwięk, to się nazywa czarna pszczoła, taka gruba czarna pszczoła. Ona ma do siebie taki, że ona jest wasukiem. Jak zbiera nektar, to jada tak dużo, że nie może odfrunąć. Wtedy tak szybko macha e, skrzydłami, to wydaje taki specyficzny dźwięk. I właśnie to jest ten dźwięk, którego będziemy wydawać podczas tej praktyki, której brzmi tak. To jest jedna rzecz. Drugi największy korzyści z tego pranajama to jest wydłużanie sobie wydechu. Jak ktoś chce się nauczyć, w jaki sposób wydłużyć sobie wydech, to właśnie najbardziej jest przydatna nam ta pranajama. Jakie są korzyści? Mogę mówić godzinami, ale tego możecie, tak jak w poprzednich odcinkach, zawsze zostawiamy te informacje, każda pranajama, jaki ma korzyści, tak samo będziecie w stanie tego później czytać, bo nie da się tego nawet opisać paroma słowami. Jak wygląda praktyka? Jest bardzo prosta. Kciukiem zatkamy nasze uszy. W taki oto sposób. W tym miejscu mamy e, tak jakby, nie wiem w jaki sposób po polsku się mówi, chyba język. Zatkamy w taki sposób, żebyśmy mogli zatkać uszy, że żaden dźwięk nie trafia do naszego umysłu. Wtedy palec wskazujący w tym miejscu i reszta palcy zamykają oczy. Że żadne światło też nie trafia do naszego umysłu. Tak jakbyśmy wyłączyli nasze dwa zmysły. I teraz robimy głęboki dech i później robimy bardzo wolny, długi wydech, wydając ze siebie taki dźwięk pszczoły. I później nie otwierając uszy, nie otwierając oczy, bierzemy następny dech i następny wydech. W taki oto sposób praktykujemy pięć razy, siedem razy, jedenaście razy.
Tak jak nam się będzie podobać. Wtedy poczujecie taki rezonans w swoim umyśle i poczujecie, jakbyście byli sami w katedrze. I ten dźwięk jak dociera do każdej komórki naszego mózgu. Wygląda to w taki oto sposób. I tak dalej. W taki sposób, bez otwierania oczu, bez otwierania uszu. I nawet jak skończycie pięć razy czy siedem razy, to polecam, żebyście nie otwierali oczu i zostali w swojej ciszy. I zostali w tej pozycji. Zobaczycie, jak umysł się jest uspokojony. Wręcz będziecie mieli taki stan, że będziecie czuć, że w ogóle nie oddychacie. Jakby wszystko przestało istnieć koło nas. To jest jeden z najlepszych pranajama. I to jest jednocześnie jeden z najlepszych sposobów wejścia później też głębszej medytacji. Serdecznie polecam i tego możecie praktykować także i rano, i wieczorem. Przed snem. Przed snem można praktykować Anuloma-Viloma, tak zwany oddech siemienny lub Bhramari. To są takie pranajamy, które możemy bez żadnego problemu, nawet późnym wieczorem praktykować. Dzisiaj oto skończyliśmy naszą ostatnią praktykę, którą dla Was wybrałem z serii Oddech w ramach tego naszego, naszej serii holistycznej zarządzania ciałem i umysłem. Tak jak chyba mi się wydaje, to to było nasze piąte lub szóste spotkanie. Mówiłem, że możecie do mnie pisać mail, ale w międzyczasie e, Marzena wpadła na jeszcze lepszy pomysł, że wszystko, co my nagraliśmy do tej pory, możemy podsumować i dać jako e-book.
Każdy, kto jest zainteresowany, żeby dostać takiego e-booka, gdzie będą wszystkie te nasze praktyki, które w ostatnich dwunastu tygodniach, nawet już straciłem rachubę, tyle ile praktykowaliśmy, żeby dać razem w tym e-booku, włącznie z opisem, które praktykę kiedy powinniśmy, które pranajama kiedy powinniśmy praktykować, jakie są korzyści i z całego podsumowania będzie podane w tym e-booku, które będzie bezpłatne oczywiście. Proszę być z nami w kontakcie, pisać do nas. Każdy, kto jest chętny, to dostanie linka do naszego e-booka. Jednocześnie też oczekuję, że będziecie się dzielić ze mną swoimi uwagami i swoimi potrzebami, jakie następne tematy powinniśmy ruszyć, abyśmy mogli w taki sposób online praktykować. Życzę wszystkiego dobrego i przede wszystkim życzę, abyście praktykowali, ponieważ jeżeli już wybraliście tą drogę, drogę jogi, to moja osobista definicja jogi to jest droga do siebie, przez siebie. Joga to jest taka droga, ponieważ jeżeli chcemy dotrzeć do siebie, rozumieć się przez siebie, to możemy tego rozumieć tylko przez siebie. Innego sposobu nie ma. W tym najlepszym kierunkowskazem w tej drodze to jest właśnie oddech. Życzę wszystkim, abyście dążyli tą drogą. Dziękuję bardzo.